Przyjazd pana marszałka jest miłym zaskoczeniem dla mnie. Jest wywiązaniem się z pewnych obietnic, które tutaj złożyłem Radzie Miejskiej, że będę z panem marszałkiem rozmawiał na temat, który poruszali mieszkańcy miasta i gminy Trzemeszno, dotyczący Kolei Wielkopolskich, dotyczący kursowania pociągów tzw. elfów. Były w tej sprawie petycje, były zapytania, były interpelacje radnych, między innymi obecnego tutaj pana radnego Materskiego. Na zebraniu mieszkańców osiedla numer 2 pytali o to pan Materski i pan Nowaczyk. Jest petycja podpisana przez kilkadziesiąt osób.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Cieszę się, że mogę być w Trzemeśnie i myślę, że mogę być z taką informacją moim zdaniem dobrą, ponieważ swego czasu przeczytałem taką dość dramatycznie brzmiącą wypowiedź, jakobyśmy nie pamiętali o tym, że Trzemeszno jest w Wielkopolsce i w związku z tym kończyli bieg naszych nowych pociągów w Gnieźnie. No oczywiście to była taka zaczepka dość, dość dramatycznie brzmiąca, ale uznałem, że jeśli tak porusza emocje mieszkańców ten fakt, to coś trzeba z tym zrobić, trzeba to przedyskutować. Pojawiły oczywiście pewne problemy natury finansowej, ponieważ pociąg musi jechać do Mogilna. Mogilno jest już za granicą województwa, a rozliczamy się mimo wszystko w ramach swojego województwa. Nie było łatwo uzyskać jakiekolwiek wsparcie kujawsko-pomorskiego w tym zakresie. Nie było ono zainteresowane. Mimo to zdecydowaliśmy się, że będziemy finansować dwie dodatkowe pary pociągów, które będą kończyć bieg w Mogilnie i tym samym będą jeździć przez Trzemeszno. Właśnie w tych nowych składach, czyli składach elfów, które kupiliśmy dla Wielkopolski i na tej trasie Mogilno-Poznań one już jeżdżą.
Cztery pociągi zostaną wydłużone do Mogilna, czyli w sumie 6 pociągów Kolei Wielkopolskich będzie pojawiało się w Mogilnie. Natomiast myślę, że też bardzo ważna informacja, że nie zostaje w żaden sposób ograniczony, według mojej wiedzy, ruch pociągów przewozów regionalnych, czyli de facto zwiększa się liczba pociągów, dzięki którym mieszkańcy Trzemeszna będą mogli docierać do Poznania. W sumie tych pociągów osobowych będzie 24. Co ważne dla pasażera, Bo taki był warunek, jak powstawała spółka. Jest jeden bilet, czyli kupując bilet miesięczny czy jednorazowy, pasażer nie musi patrzeć, czy to jedzie pociąg Kolei Wielkopolskich, czy przewozów regionalnych, dlatego że spółki wzajemnie honorują sobie bilety, także po prostu przychodząc na stację wsiada w ten pierwszy pociąg, który jest. Jeden.
Kolejną osobą, która chciała zabrać głos, był pan Maciej Nowaczyk, to jest portal internetowy Trzemeszno Info 24.
Dziękuję. Tutaj pan marszałek kilka razy tutaj stwierdził, że pociągi, no, jeżdżąc do Mogilna, to będzie po prostu będzie tutaj marszałek musiał dofinansować te połączenia. Z tym, że patrząc na rozkład jazdy Kolei Wielkopolskich, takie połączenia są również wykonywane do Kutna i bodajże do Zbąszynka, tak? Te dwie miejscowości również nie leżą na terenie województwa wielkopolskiego, aczkolwiek wszystkie pociągi, a nie tam 2, 3 czy tam 6 par, kończy swój bieg, więc tam jest to możliwe. Dlaczego nie jest taka możliwość tutaj możliwa na terenie gminy Trzemeszno? Dlaczego wszystkie pociągi nie mogą kursować do Mogilna? I pytanie tutaj bardziej do pana burmistrza. Jak dobrze pamiętam, kwestia kursowania, w zasadzie nie kursowania pociągów KW do Mogilna i Trzemeszna była już poruszana ponad rok temu. Jakie to tutaj nagły przełom w tej sprawie nastąpił, że jest to możliwe na półtora tygodnia przed wyborami, a nie było możliwe 2 miesiące wcześniej, pół roku wcześniej, rok wcześniej?
Nie odpowiem, bo rozkład jazdy jest zmieniany dokładnie 14 grudnia w całej Polsce. I to jest data graniczna. Poprzedni rozkład był rok temu, prawda? To
Nie, nie, od września był. Od września, teraz jest od października.
są pewne korekty w ciągu roku, prawda?
Nie, korekt.
To są pewne korekty w ciągu roku, natomiast zasadniczy rozkład jest zawsze raz w roku, właśnie 14, 8 albo 14, były daty, że 8 bywał. Ale generalnie około 14 grudnia to jest zmiana rozkładu i tak naprawdę druga niedziela grudnia, no właśnie, zależy jak przypada ta druga niedziela grudnia, tam się dobrze mi pan koryguje.
Zawsze druga niedziela grudnia zawsze.
Więc to jest tak naprawdę ten powód, że to jest możliwe w tej chwili, no bo przy każdym rozkładzie dokonuje się takiego podsumowania możliwości i wtedy się to wprowadza. Problem tego dofinansowania, znaczy tam z tamtymi województwami jesteśmy dogadani, prawda, jeśli chodzi o te połączenia. Natomiast tutaj z Kujawsko-Pomorskim nie było takiej woli z tamtej strony, żeby uznać, zresztą to jest dość krótki odcinek, żeby jakby specjalnie inwestować ze strony Kujawsko-Pomorskiego w ten dowóz, bo tak naprawdę to my jesteśmy zainteresowani bardziej tym dowozem niż mieszkańcy i władze Kujawsko-Pomorskiego. Może to kiedyś nastąpi, ale pewnie przy wydłużeniu jeszcze dalej tego kursowania, dalej niż do Mogilna, gdybyśmy to wydłużyli pewnie do Inowrocławia, tak? To wtedy być może taka partycypacja byłaby możliwa, aczkolwiek dzisiaj każdy liczy swoje pieniądze bardzo dokładnie.
O na przykład linię do Kutna, To tam też większość pociągów kończy w Koninie bieg. Do Kutna jadą też tylko, jeśli dobrze pamiętam, 3 bądź 4 pociągi, tak? To już pan marszałek wspominał, no musi być stacja i Polskie Linie Kolejowe wyznaczają stację, na której pociągi mogą kończyć bieg. Potrzebny jest chociażby tor, żeby pociąg mógł zjechać i stać z boku, nie na głównej linii, czekając na kurs powrotny. A do Zbąszynka rzeczywiście jeżdżą wszystkie, ale poza tym, że po drodze nie ma jak gdyby większego skupiska, tak, takiego, żeby kończyć bieg pociągu, to w Zbąszynku również znajduje się główne zaplecze techniczne spółki Kolei Wielkopolskiej, gdzie wszystkie te pociągi elektryczne Elfy są utrzymywane i to też jest jakby jeden z powodów, dla których tam zjeżdżają.
Ja natomiast odpowiem, bo tego pytania się spodziewałem, panie Macieju. Nie wiem dlaczego od pana akurat w pierwszej kolejności. Powiem tak, cokolwiek teraz nie zrobię, jest taki, a nie inny okres, będzie to, że jest to ze względów wyborczych.
No, nie ma w tym nic złego.
Tak, nie ma w tym nic złego, to jest dla ludzi.
<laughs> Naprawdę, naprawdę nie ma w tym nic złego.
No po prostu ktokolwiek by tu był, na tym miejscu, to by musiał, ja powiem tak, to pan marszałek się ze mną skontaktował, ostatnio rozmawialiśmy po dłuższym okresie, gdy rozmów nie było, to była inicjatywa pana marszałka, no trudno było mi ją odrzucić, jeżeli mam tutaj coś zrobić dla Trzemeszna. To, że podpisałem, też mogłem nie podpisać tego szlaku piastowskiego, bo jest to przed wyborami, mogłem nie podjąć decyzji wczoraj, przedwczoraj, mogłem nie być na podpisaniu umowy gdzieś tam w Polsce, mogłem tego wszystkiego nie robić, bo są wybory. No ale trzeba, panie Macieju, w moim przekonaniu, ja wiem, że tego typu zarzuty będą zawsze, bo to się jednoznacznie kojarzy. Pan marszałek ze swojej strony próbował jakby wytłumaczyć, uważam, że jest szansa zrobić coś dobrego dla ludzi, a że akurat przy okazji wyborów, no trudno, proszę państwa, no nie ja te kalendarze układam i naprawdę nie miałbym powodów kłamać. To pan marszałek Marek Woźniak się skontaktował ze mną, a nie ja z nim, żeby było, to on do mnie wykonał pierwszy telefon teraz niedawno i poprosił mnie o rozmowę, o spotkanie, a później zaproponował konferencję prasową. To jest prawda, nie mam powodów kłamać, bo Pana Boga nie oszukam, zresztą nie będę go w to mieszał, ale naprawdę tak było, proszę państwa. I myślę, że pan radny był zdeterminowany. Pan, mimo że nas, powiedzmy, wiele rzeczy gdzieś tam dzieli, to tutaj mówiliśmy jednym językiem i myślę, że dobrze się stało. I to też jest pana sukces, pana taty, który ciągle o tym mówił, panie Macieju, który ostatnio mi to przypomniał, który pewne rzeczy skrytykował. No tutaj mieliśmy wspólny cel, jakby rzeczywiście ponad podziałami. Przepraszam, nie, żeby to dobrze zrozumieć.